I Gracjanie, zdążasz z wypowiedzią, z pociągiem? Jak tam u Ciebie to wygląda? Profesor Gracjan Cimek, politolog, Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni.
Tak, dzień dobry e, Państwu. Szanowni Państwo, mamy, dzisiaj spotkaliśmy się, się, żeby mówić o tym, co robić. To jest główny wątek e, Stowarzyszenia Patria, czyli Stowarzyszenia na Rzecz Dobra Wspólnego. I mm, mm, uważam, że mm, polityka jako działalność społeczna ma zamiar, jej celem jest właśnie realizacja i spełnianie dobra wspólnego, ale trzeba dopowiedzieć, że ono polega na tym, jak wykorzystywać wartość dodaną generowaną przez siły gospodarcze narodu po to, żeby rozwijać jego kulturę, implementować jego wartości w praktyce społecznej. Drugą stroną jest oczywiście geopolityka, czyli ten element międzynarodowy, te nasze uwikłania. Geopolityka tak się powinna z, z polityką dobra wspólnego łączyć, żebyśmy poszukiwali, odczytywali, interpretowali obiektywne układy sił interesów w świecie, po to, żeby znaleźć taki kod geopolityczny, który te dobro wspólne nasze polskie będzie nam pozwalał po prostu realizować. A więc krótka diagnoza na tego, jak, w, jakim, w jakim świecie żyjemy. Otóż pierwsza teza jest taka, że żyjemy już w świecie wielobiegunowym. Ten, ten świat wykuwa się w, w różnego rodzaju konfliktach, zmaganiach. Niektórzy mówią, że nawet jesteśmy już w trakcie wojny, trzeciej wojny światowej. Odczuwamy to również na sobie, ale nie jesteśmy w tym osamotnieni, o tym trzeba pamiętać, że nie jesteśmy jakąś osobną wyspą, jesteśmy w wielkim ruchu historii. Tym, co jest jednak e, niezwykłe w tym momencie dziejowym, jest nie tylko, że zmiana układu sił i pojawienie się nowych mocarstw, koniec świata jednobiegunowego, świata dominacji Stanów Zjednoczonych, ale również wielki megatrend geopolityczny i cywilizacyjny, mianowicie zmierzch dominacji cywilizacji zachodniej, która trwała kilka wieków. Obudzenie się innych cywilizacji do podmiotowego uczestniczenia, współuczestniczenia w tworzeniu cywilizacji globalnej. Druga teza jest taka, że żyjemy również w, w świecie wielkiej przemiany cywilizacyjnej, wejścia w cywilizację sztucznej inteligencji, z cywilizacji, która kumuluje w sobie wielką rewolucję naukową, którą niektórzy łączą w akronimie N B I T S, czyli nanotechnologie, biotechnologie, informatyka, kognitywistyka, niektórzy mówią neuronauka i wiele jeszcze innych, genetyka, inżynieria genetyczna, która powoduje całkiem nowe możliwości kształtowania świata, świata człowieka. No i wreszcie trzecia teza, to, że ten, ta tendencja ten, rozwoju geopolityki światowej i tendencja rozwoju cywilizacyjna jest podporządkowana tego, co Mark Fisher nazywa realizmem kapitalistycznym. Realizm kapitalistyczny to jest taki realizm, w której jesteśmy podporządkowani siłą wielkiego kapitału, w której na co dzień człowiek, jednostka, grupy społeczne, cokolwiek by nie robiły, mają z tyłu głowy, że gdzieś tam jest uciekający pieniądz, który, go, który, który nas uprzedmiotawia, który powoduje nasze wieczne poczucie zagrożenia. Proszę Państwa, można tutaj też sformułować takie, takie cztery elementy, które doprowadzą do tego i realizują ten realizm kapitalistyczny. Pierwszym z tych elementów był proces deindustrializacji. To przeżyliśmy w Polsce, nie tylko w Polsce. Deindustrializacji, sfera materialna. Drugim procesem jest proces denacjonalizacji, czyli odwspólnotowienia narodowego, ale również różnych innych form społecznych, co jest oparte na aberracyjnej, niebezpiecznej ideologii indywidualizmu, ideologii aberracji, która mówi, że w świecie jakaś abstrakcyjna jednostka jest punktem wyjścia i dojścia. Trzecim elementem, który postępuje, to jest deracjonalizacja, o tym tutaj pani profesor Szyszkowska mówiła. To wiąże się również z edukacją. I ostatnim jest proces dehumanizacji, czyli niszczenia wszelkich form aksjologii, która potrafi integrować, integrować grupy. Proszę Państwa, Polska, to już przechodzimy do naszego kraju. Jeżeli chodzi o te postawione przeze mnie tezy i tendencje, stoi w, po stronie sił, które bronią się przed światem wielobiegunowym, które chciałby kontynuacji świata jednobiegunowego. Jesteśmy w awangardzie. Nasz kod geopolityczny jest tak sformułowany i rozwijany i, i umacniany i w geopolityce popularnej mówimy, te wyobrażenia są implementowane do świadomości Polaków wszystkich, wszystkich pokoleń. Czyli stoimy po stronie zatrzymania płynącej rzeki. Po drugie, te tendencje rozwoju cywilizacji pod dyktando właśnie realizmu kapitalistycznego, który prowadzi do tych czterech elementów, z tym najbardziej niebezpiecznym, dehumanizacją, deracjonalizacją. Polska również pomimo pewnych prób albo symulowanych prób idzie w, idzie w tym, w tym nurcie, który prowadzi do niebezpiecznych zjawisk społecznych, psychicznych, prawda, niszczenia, degradowania różnych wspólnot. I teraz dokąd to zmierza i w związku z czym, co możemy robić? Oczywiście, jeżeli to ten wybór dokonany przez dzisiejsze elity polskie pójdzie w kierunku, idzie w tym kierunku, że ten świat jednobiegunowy zostanie obroniony, że chaos, tak jak już jest na wschodzie w postaci tej wojny ukraińsko-rosyjskiej, którą, którą, która, którą tutaj jest niemało dowodów, można powiedzieć, że jest wojną po prostu amerykańsko-rosyjską. Powstanie chaos na zachodzie, powstanie chaos na wschodzie, Polska jako wierny sojusznik być może będzie mogła realizować to, co nazywamy tym trój, trójmorzem, ale jest to trójmorze jako symulakra, nie mające nic wspólnego z racjonalnym projektem, o którym się mówi, ale po prostu zbiorowisko tych rozrzedzonych indywiduów zdenacjonalizowanych, podporządkowanych tak naprawdę logice wielkiego kapitału, wielkich korporacji, z, z jakimiś tam e, pozorami e, manifestacji patriotycznych czy innych elementów, podczas gdy własność i kultura jest podporządkowana e, kapitałowi. I ten kierunek jest możliwy, ale jest możliwy również inny. W prognostyce zawsze używamy w nauce polipasywizmu, czyli wielomożliwości. Z tego samego świata mogą, zawsze są możliwe różne warianty. I, i ten drugi, może się, który może się zrealizować i są przesłanki, żeby się realizował, to jest świat wielobiegunowy, w którym to stare centrum po prostu upada i w którym zapada się jego jeden ważny element w postaci alienacji sfery finansowej, yy, związanej z, z dodrukiem pieniądza, z, funkc- z funkcjonowaniem abstrakcyjnej sfery yy, yy, wirtualnego pieniądza, który jednakże yy, owocuje yy, rosnącą biedą coraz większych yy, ilości grup społecznych i klas yy, społecznych. Jeżeli on, yy, ten, ta tendencja, w której głównymi ośrodkami siły będą, będą takie państwa jak Chiny, Rosja, Indie, ale również Brazylia, grupa BRICS, będzie zwyciężał, to powinniśmy sobie zadać pytanie, a co w takiej sytuacji? Jedną z propozycji, co robić w takiej sytuacji, jest koncepcja innego trójkąta, może nie trójkąta, ale nazywam go roboczo trygławem geopolitycznym. Trygław, proszę Państwa, to jest takie słowiańskie bóstwo, które było szczególnie obecne w Szczecinie, trzy głowy spoglądające na podziemie, ziemię i niebo. Oczywiście taką ma tutaj treść religijną, ale mówiąc o trygławie geopolitycznym, myślę, że w tym nowym eurazjatyckiej przestrzeni, która może się, może zwyciężyć, a może nie zwyciężyć, tego nie wiemy, ale jeżeli w tym kierunku by to poszło, polska geopolityka, jak ten słup Trygława, musi być zakorzeniona w polskiej ziemi, czyli stąd wypływać nasze myślenie o tym, jak będziemy kształtowali naszą geopolitykę, żeby to dobro wspólne nasze, nasza kultura, nasze wartości, o których będziemy dyskutować i musimy je sobie tłumaczyć i, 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 i szukać dróg ich realizacji, będzie realizowana, musi spoglądać w trzy elementy, w trzy stolice. To jest w Berlin, w Moskwę i w Pekin, dlatego że to będą trzy filary tego wielkiego świata, czy nam się to podoba, czy nie. To musimy sobie zawsze zdać z tego sprawę, czy nam się to podoba, czy nie. My nie jesteśmy decydentem, ale Węgry pokazują i, i przeczą tezom mówiącym o tym, że małe państwa nie mogą w treści swojego dobra wspólnego realizować nawet w najtrudniejszych warunkach geopolitycznych. Z Niemcami łączy nas sąsiedztwo, łączy nas gospodarka, łączą nas wielowymiarowe więzi rodzinne, Polacy, którzy nie są uznawani tam za, za mniejszość. To są te elementy, które muszą być rewalizowane, rozwijane i oczywiście zniwelowane elementy Mitteleuropy i drenażu ekonomicznego, to co, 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 jest, co, jest, co jest negatywne. Z Rosją, proszę Państwa, to co tutaj się pojawiło, pokój, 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 to jest dzisiaj nasza najważniejsza wartość. Wartość i tak jak papież Franciszek już wspominany witał prezydenta Donalda Trumpa w Watykanie, to właśnie to, <laughs> te słowa powiedział do niego: pokój, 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 pokój. I za Donalda Trumpa ten pokój, jaki był, taki był, ale był.
Przy czym prawdopodobnym jest, że Trump jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w Stanach Zjednoczonych. A więc, a więc tutaj należy również dokonać wielkiej zmiany i szukania tego, co łączy, a nie to, tego, co nas dzieli w imię przede wszystkim pokoju, ale również ważnego elementu właśnie znoszenia tego realizmu krytycznego, poszukiwania idei słowiańskich, które, które, w których, których nie brakuje po to, żeby ta cywilizacja sztucznej inteligencji nie była kolejną wersją uprzedmiotawiającego ruchu kapitałowego, ale właśnie została podporządkowana celom duchowym. No i wreszcie Chiny, proszę Państwa, centrum ekonomiczne, technologiczne i dostarczyciel dzisiaj również ważnej idei, która, którą ja osobiście uważam za, za możliwą do, do, do pracy nad niej i konceptualizacji dalszej, czyli zasady organizacji stosunków międzynarodowych w imię zysk-zysk, czyli tej, tej zasady, że wchodząc w stosunki międzynarodowe z kimkolwiek, zawsze te dwie strony muszą coś zyskiwać i musi być uznana podmiotowość mimo różnej asymetrii. Mimo różnej asymetrii. Z punktu widzenia polskiej historii jest to o tyle istotne, że nasze bolesne doświadczenia z Niemcami i z Rosją, no my rozwiązujemy, i taka jest narracja, yy, poszukiwaniem tego właśnie trzeciego supermocarstwa amerykańskiego, które nam te yy, zmory oddala. Taka jest, taka jest narracja. Ale świat się zmienia i, i kierunki dostarczania zmor też się zmieniają i Chiny mogłyby tutaj y, odgrywać tą pozytywną rolę, zwłaszcza że, y, że ich przynajmniej na razie ta narracja dostarcza wielu argumentów, ich kultura konfucjańska na rzecz pokoju, szukania harmonii y, i szacunku dla rozwoju narodowego. Y, I tą y, koncepcję, uważam, powinniśmy y, tutaj y, rozwiązać, a naszym celem jest odwrócenie tych trendów, które które, które, które zostały wypracowane przez ostatnie pół wieku neoliberalnej globalizacji korporacyjnej, czyli powtórna humanizacja, szukanie nowego humanizmu, czyli yy, yy, racjonalizacja. Mówi, chodzi tutaj o dostarczenie najwyższej jakości edukacji, która w szczegółach rozwija się, się, się pięknie, ale nie ma tego spojewa, nie ma tego, tej syntezy. I notabene Henry Kissinger, no, ważna postać światowej geopolityki i szara eminencja amerykańskiego mocarstwa, niedawno y, o tym powiedział, że światu brakuje odpowiedniej syntezy rozumienia, y, rozumienia naszej cywilizacji y, i, i, i właściwego ukierunkowania. I dlatego Kissinger mówi, dlatego te technologiczne potentaty robią z nami co chcą. Prawda? I ponowna nacjonalizacja, ale rozumiana jako uwspólnotawianie, nie esencjalistyczny, taki szowinistyczny nacjonalizm, tylko uwspólnotowianie wszystkich momentów naszego życia społecznego, jeżeli chodzi o podmiotowe istnienie pracownika, podmiotowe istnienie grup społecznych, samouzgadnianie, demokracja organiczna, prawda, czy różne formy y, technologii, które umożliwiają nam y, aktywne uczestnictwo w tych grupach. No i wreszcie y, industrializacja, rozumienie jako przywracanie nam pełnych możliwości produkcyjnych.